Siemaneczko, z tej strony Denis, znajdujemy się teraz w lokalu na Solcu, nowo powstały lokal w Warszawie, a dzisiaj ja przedstawię Tobie, jakie są różnice między longfillem, liquidem, premixem, jakimś shortfillem, kto tego w ogóle nawymyślał tyle i po co to komu. Zacznijmy więc od podstaw, czyli czym jest w ogóle liquid. Liquid to jest gotowa substancja, gotowy płyn, który wlewasz bezpośrednio do swojego elektronicznego papierosa. Dobra i słuchaj, bo niestety, ale prawo mamy jakie mamy, dlatego liquidy kupisz tylko i wyłącznie dziesięciomililitrowe. W Polsce jest zakaz sprzedawania po prostu większych pojemności gotowych liquidów. Stary, ale ja to spalę w godzinę. No to słuchaj, bo nic straconego, zawsze możesz sobie zrobić po prostu więcej. A jak to się robi? Na to, jak się to robi, odpowiem Ci już niedługo, więc śledź ten fanpage, na pewno pojawi się tutaj jeszcze taki materiał. A my tymczasem przechodzimy do premixa. Jest to tak zwane pięć plus dziesięć, czyli masz już pięć mililitrów koncentratu, no i wystarczy, że dolejesz do tego shota o odpowiednim stężeniu. Dobra, ma to sens. Wiem już, czym jest liquid, wiem już, czym jest premix, a te longfille? Stary, to jest właśnie najlepsza opcja. Nie dość, że się najbardziej opłaca, to masz dowolność, jeśli chodzi o wybór mocy. I zapamiętaj bardzo ważną zasadę. Jeden shot to plus trzy do mocy. No dobra, a wlałem trzy shoty i tu jest jeszcze pusto. No i słuchaj, bo jak już wlaliśmy tu szoty, no to trzeba jeszcze do szyjki butelki uzupełnić to bazą zerówką. I co, to wszystko już? Jeśli chodzi o dolewanie, to tak, ale musisz to jeszcze bardzo dokładnie wymieszać i będzie gotowe.